Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich pasieczników. Nareszcie alarm rojowy. Zadzwoniła znajoma, że na Magnolii u niej wisi wielki rój. Wiadomo, jak to zawsze w opisie ludzi, którzy nie mają do czynienia z pszczołami, rój jest wielki, złowrogi, krwiożerczy i po prostu czai się, żeby zarządzić całą wioskę. <laughs> Tak więc pełna ewakuacja, okna pozamykane, absolutnie nikt z kompotem na tarasie, bo wtedy po prostu od razu atak zbieraczek. <laughs> No w każdym razie ja z takich nie ma co narzekać. Drabina i rojnica i dzida. Jedziemy. No to jest taki dwukilowiec. Chyba zresztą złożony z jakiś taki z dwóch rojów, bo jedną matkę znalazłem obok na, na listkach, tak więc wydaje mi się, że to po prostu kumulacja, bo wiadomo, że rojenie się jest zaraźliwe. No ale nie ma co narzekać, po prostu to jest rój, rój ma potencjał, trzeba to wykorzystać. Dzisiaj jeszcze to odymię. Jak będę miał chwilę, to po prostu wam pokażę, co tam się sypnęło, no bo to jest idealna sytuacja, żeby oczyścić rodzinę z warozy i nie ma co tam, wiecie, gadać, że no tą jedną wyczyścisz, a zresztą nic nie robisz. No jest możliwość, trzeba wykorzystywać. To nie jest tak. Na pewno na tym się nie straci. Roztocze jak się sypnie, to będziemy wiedzieli w ogóle, co to za pszczoła, kto jak ją traktował. To zawsze warto wiedzieć, nie ma co się tutaj jakby tłumaczyć zawczasu. Uuu, w tamtym roku to było. Dziewięć razy dymiłem, tak się sypała waroza. Tak słyszałem na jednym zebraniu, taki pszczelarz dziadunio Działkowicz właśnie opowiadał. Nie edukowałem go w tej kwestii, bo to nie ma sensu. Niektórzy ludzie już po prostu nie przyjmują pewnych argumentów. Teraz jest dobry moment, żeby wykorzystać te tabletki przed upływem terminu ważności. Obca rodzina warta jest takiej weryfikacji. Po odymieniu sypnęło się piętnaście sztuk roztocza. To dość dużo jak na rodzinę bez czerwiu. No ale tu jak widzicie praca w re, węza odrobiona, tak więc zaraz dokładam następną ramkę węzy. Całkiem spoko ten roik, tylko że dziadunie bez dwóch zdań, bo są dość ostre.
Tutaj zobaczcie, jak wygląda odkład ze starą matką, gdy wygryzie się pszczoła. Popatrzcie, zawalone miodem, spóźniłem się, dzika zabudowa. No i dołożyłem dwie ramki. Tutaj skrajna to już ramka z węzą. Ta dziewiętnasta to jest taka ledwo, ledwo pobielona węza woskiem. Teraz ta rodzina trochę przysiądzie, bo wiecie, to się wygryzł ten czerw, który był. Ale ważne jest w tym właśnie wszystkim, w całym tym cyklu to, żeby taką rodzinę po przywiezieniu ze starą matką podkarmić, jeśli nie ma wystarczających pożytków. U mnie tak właśnie było, więc wszystkie one dostały ciasto, dzięki czemu matki od razu podjęły czerwienie. No i to jest wszystko na dobrej drodze, żeby po prostu ta rodzina jeszcze w tym sezonie raz stała się rodziną produkcyjną. I o to wszystkim właśnie chodzi, bo wiecie, pewnie coś z tej lawety mi wypadnie, tam już mam jedną rodzinę, która jest do kasacji tak naprawdę, więc ważne, żeby mieć czym zastąpić. A jeśli będzie się rozwijało coś słabo, no to zaznaczamy, że matka do wymiany i jesienią spokojnie wymieniamy matkę. Przy okazji łączymy z rodziną produkcyjną, gdzie matka na przykład jest stara. Możliwości jest bardzo wiele, warto to tak sobie dopracować i robić to według potrzeb. To bardzo pomaga, tylko tutaj jakby wiecie, konieczna jest pewna dyscyplina. Ale tak jak we wszystkim, każdy patent gdzieś tam pszczelarski jest dobry, jeśli zrobi się go sumiennie. No nie ma tutaj, wiecie, żadnych dróg na skróty. Niestety wszystko ma plusy i minusy. Tutaj ta sama sytuacja. Spóźniłem się nieco i widzicie, jaka dzika zabudowa. Oczywiście w dzikiej zabudowie sprawdzamy, czy nie ma matki, bo może tak być, że nie ma miejsca do czerwienia, więc sobie tutaj poszła. Dokładamy węza, susz i tyle. To są właśnie takie dziadunie. osiemdziesiąt kilo z ula, z odkładu. <laughs> No kurde. Powiem wam, nie wiem, minęło chyba półtora tygodnia od momentu wykonania tego odkładu. I kolejna sytuacja. Zwróćcie uwagę, że z każdej rodziny produkcyjnej wziąłem tylko dwie ramki. Jedną ramkę z czerwiem i jedną ramkę osłonową z pokarmem, no i obsiadające je pszczoły. Tak więc te rodziny są równe, co pozwala mi mniej więcej na podobną, że tak powiem, obróbkę, bez tam konieczności jakichś, wiecie, różnych dziwnych manewrów. Wszystkie te rodziny praktycznie są na podobnym poziomie, a te, które będą odstawały, będę sobie zaznaczał jako te rodziny do późniejszego łączenia z rodzinami produkcyjnymi. Tak jak mówiłem, jest duża szansa, że kilka z nich już będzie na lipie miało nadstawkę. Też jest bardzo dobre. Tak więc widzicie tutaj, jak się popatrzy na to z perspektywy takiej dłuższej, nie tylko tej rzepakowej, to się okaże, że to nie jest praktycznie żadna strata. A porównując to, jak się sprzedaje miód rzepakowy do lipy, to zupełnie nie ma o czym mówić.
Co roku stosuję ten patent, co roku go jakoś tam zmieniam, żeby to mi bardziej pasowało do mojej gospodarki. Ja wam tutaj, wiecie, stręczę to od tam paru odcinków, no ale ja, ja to stosuję i nie mam czego innego pokazać, a też z waszej strony było wiele pytań na ten temat. Tak więc tak to wygląda. Teraz te rodziny, te odkłady ze starą matką mają główne zadanie, to jest odrabianie węzy. Każda z nich już dzisiaj dostała po jednej ramce. Tak więc podejrzewam, że mniej więcej pięć sześć ramek każda rodzina odrobi do września. No i to tyle. Pozostało mi teraz przetopić tylko dziką zabudowę na miseczki matecznikowe. Taki biały, świeżutki wosk się idealnie do tego nada. No i jedziemy dalej z tematem. Sezon wre, nie ma co czekać. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego.